Pomysł inicjatywy ustawodawczej wziął się z tego, że coraz więcej użytkowników archiwów, genealogów zaczęło mieć problemy z dostępem do kopert dowodowych w urzędach miast i gmin. Aby jedyna realna szansa, aby zmienić tę sytuację, to jest albo przekonać daną gminę, co jest mało realne, albo zmienić prawo. My postanowiliśmy pójść tą drugą opcją, czyli zmienić prawo. Nazwaliśmy naszą inicjatywę Dowody Pamięci. Na początku mieliśmy problem ze znalezieniem fajnej i chwytliwej nazwy, natomiast z tej nazwy muszę przyznać, że jesteśmy dumni, bo ona trafia w samo sedno, dotyczy samej esencji dokumentacji, czyli dokumentacji o dowodach osobistych, czyli te dowody, i dotyczy pamięci, czyli tymi dokumentami tak naprawdę dokumentujemy pamięć o naszych zmarłych, bo inicjatywa, trzeba przypomnieć, że dotyczy jedynie dokumentacji osób zmarłych. To ważne, żeby przypomnieć, bo niektórzy, kiedy słyszą nazwę dowód osobisty, myślą, że będziemy chcieli, żeby dostęp do dokumentacji był również do osób żyjących, czy tych osób, które mogą podpisać tę inicjatywę. Natomiast my chcemy, aby dokumentacja jedynie osób zmarłych była udostępniana rodzinie, bliskim, tym, którzy chcą rozwinąć wiedzę o swoich przodkach.
Dla tych, którzy <clears throat> nie wiedzą, co to są koperty dowodowe, co to takiego jest?
Dostęp do dokumentacji był również do osób żyjących, czy tych osób, które mogą podpisać tę inicjatywę. Koperty dowodowe to jest taka dokumentacja, o której nawet genealodzy do końca nie wiedzieli jeszcze kilka lat temu. Ja sam, mimo że 20 lat już jestem w genealogii, aktywny, dowiedziałem się o niej dopiero 3 lata temu, nawet niecałe 3 lata temu. I jak zobaczyłem zawartość koperty dowodowej mojego zmarłego taty czy moich dziadków, no to byłem zdumiony, że po pierwsze o tym nie słyszałem, a po drugie, że taka jest ich zawartość, ponieważ w kopercie dowodowej znajdowały się wnioski o dowody osobiste przez całe życie, które były składane, które zawierały zdjęcia, w tym zdjęcia, które nigdy by mi nie były znane, na przykład mojego taty 18-letniego, takie zdjęcie się w archiwum nie zachowało. To samo tyczy się moich dziadków, których te zdjęcie pierwsze 18-letnie, kiedy mieli 18 lat, się nie zachowało. Natomiast te późniejsze, które składali dokumenty, zachowały się, ale były poniszczone lub jedna osoba wzięła, już kopii w domu nie było. Natomiast koperta dowodowa ma to do siebie, że może być udostępniona w postaci skanu, a jeżeli mamy do czynienia ze skanem, no to wiąże się to z możliwością dowolnego powielania takiego zdjęcia, nawet powiększenia w większym formacie niż legitymacyjny.
Dzięki temu możemy mieć nie tylko dostęp do zdjęć, które są najważniejsze tak naprawdę dla nas genealogów, ale również do ciekawych dokumentów, bo te koperty dowodowe zawierają ankietę o wydanie wniosku, o wydanie dowodu osobistego, a w tej ankiecie jest dużo ciekawych informacji. Na przykład o naszych dziadkach czy pradziadkach może być informacja, gdzie i kiedy służył podczas wojny i przed wojną, a także gdzie pracował. To daje kolejne możliwości uzyskania nowych dokumentów, również ze zdjęciami, z zakładów pracy, które mogą mieć w swoich archiwach takie dokumenty. No i co ciekawe, takie koperty dowodowe mogą też zawierać niespodziankę w postaci, no niespodzianka to nie będzie za dobre słowo w tym kontekście, ponieważ może być kenkarta niemiecka w takiej kopercie dowodowej. To nie jest, lepiej, żeby takie kenkarty nigdy nie istniały. Natomiast z punktu widzenia wartości historycznej dokumentacji, taka kenkarta może stanowić dla kogoś cenną pamiątkę po danym przodku. Jeśli już będziemy mieli to zarejestrowane przez marszałka i ogłoszone w ogólnopolskiej prasie, że inicjatywa rusza, to każdy z nas może podpisać taki projekt ustawy, który znajduje się na naszej stronie, ale również zachęcić swoich bliskich, rodzinę i znajomych do podpisania i poparcia tej inicjatywy. Formularz jest na naszej stronie internetowej. Warto zaznaczyć, że na tym formularzu musimy się podpisać własnoręcznie i musimy podać także takie dane jak adres zamieszkania oraz swój PESEL. Niestety wiemy, że może to budzić wątpliwości kogoś, czy podpisać i dać takie dane, ale jest to wymóg ustawowy. Jest to zabezpieczone wszelkimi ustawami i my jesteśmy odpowiedzialni za te dane osobowe, dlatego apeluję, żeby ludzie nie bali się tych danych podawać nam, czyli de facto marszałkowi Sejmu, do którego przekażemy finalnie te podpisy. Liczymy, że zbierzemy te 100 tysięcy, minimum 100 tysięcy, bo docelowo chcemy znacznie więcej tych podpisów zebrać i złożymy ten projekt ustawy i odbędzie się pierwsze czytanie, na którym środowisko genealogiczne po raz pierwszy de facto zaistnieje w Sejmie na mównicy.
Mhm. Rozumiem, że jest jakaś data, <clears throat> od kiedy zaczynacie zbierać?
Data, od której zaczynamy, inicjatywa ustawodawcza ma ścisłe procedury i mimo wszystko, że one są ściśle określone, to data nie jest tak
Zależy od Sejmu.
konkretnie podana. Dlatego, że w chwili obecnej złożyliśmy zawiadomienie o utworzeniu komitetu, złożyliśmy 1000 podpisów i teraz marszałek ma bodajże 2 tygodnie na zawiadomienie nas, że przyjął to i że spełniliśmy wszystkie wymogi formalne.
I od tego momentu zawiadomienia biegnie czas na zebranie 3 miesięcy, przez 3 miesiące podpisów. Natomiast my jeszcze po tym zawiadomieniu nie możemy zbierać podpisów, dopóki nie ogłosimy tego w ogólnopolskiej prasie, co może zająć około 5 do tygodnia czasu, ponieważ musimy znaleźć taki ogólnopolski dziennik, który będzie miał lukę w swojej gazecie na takie ogłoszenie. I po tym, jak ogłosimy, my na naszych kanałach, czyli na stronie internetowej, na socjalach ogłosimy, że już jest wszystko oficjalne, już można ruszyć do zbierania podpisów i będziemy wtedy już oficjalnie mogli zbierać i ogłaszać też w różnych środkach przekazu, że działamy.
Okej, dobra. No to dziękuję.